Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na kolejny odcinek krzyżówki X X L maraton. Takiej zakupiłam piętnaście sztuk. Dzisiaj sobie zdrapiemy z numerem pięć z pierwszej paczki, że tak powiem, udawanych tych zdrapek, bo w kolekturach kupiłam po trzy, znaczy w trzech kolekturach po pięć zdrapek. No i to będzie ostatnia zdrapka z pierwszej kolektury. I zobaczymy, czy coś tutaj będzie, bo na razie jest jak jest, ale szukamy. Może akurat w tej piątej coś będzie. Zaczynamy sobie drapać. Kto nie oglądał poprzednie odcinki, to zapraszam. Literka E. Zaczynamy z literki E. Emu, Eter, Geografia, najwięcej nie ma. Ravel, Mech. Tutaj mamy E, E, R niechcący zdrapałam, mam nadzieję, że będzie. I teraz tutaj Opole, Elf, tutaj mamy, tutaj mamy E, E, no i to, i tutaj jeszcze jest E. Dobra. Kolejna literka jest to literka K. Kantor. No, może pójdziemy do kantora wymienić euro <laughs> na wyjazd. Zakaz. Literka K jeszcze gdzieś jest. Na razie nie widzę. Balkon, dotyk, Dominika. Najwięcej, a nie. Kafeteria jest. Druk, Kar. No i koniec. Zdrapki były wszystkie pod rząd, bo po pierwsze, no nie miałam możliwości wybrać sama, a po drugie, no tak po prostu wyszło, że dała Pani wszystkie z przodu. No i dlatego ta pierwsza taka, tak wyszło. Ale zobaczymy, czy coś będzie. Literka U. Więcej tam nie ma. Druk, Unia i koniec. Dobrze. Kolejna literka jest literka I. No i szukamy. Tutaj mamy I, tutaj mamy I. Koniec. Liv, Dominika, kafeteria. No i koniec. Iwona, Unia, El, Elegia i koniec. A, Ikar jeszcze jest tutaj. O, Ikar. Dobrze. Kolejna literka jest to literka F. Tutaj mamy F.
Tutaj mamy kafeterię. I tutaj mamy elf. No i chyba więcej nie ma. Dobrze. Kolejna literka jest to literka G. Bóg, geografia. Tutaj mamy G. Gaz. Muszę przerwać, bo ktoś mi tu nadchodzi. Dog, Iga. Ok. I teraz tutaj tag, elegia. Koniec. Literka S, a nie, jednak Adaś poszedł do siebie. Opis, osad, posag, agresja, Nysa, balast. No i to by było na tyle. Teraz z tej strony pomst, post, przepraszam, post. I to by było na tyle. I teraz tutaj sok. No i koniec. Kolejna literka jest to literka C. Tutaj mamy C. Więcej nie ma. Mech. Praca. Tutaj mamy C. No i chyba tyle, dobrze. Literka N mamy tutaj i szukamy N. Tutaj hymn, Nysa. No i chyba nie ma więcej. Tutaj mamy N, balkon. Tutaj mamy N. Ok. Iwona. Tutaj mamy N. Unia, napad. Tutaj mamy N. No i więcej chyba nie ma. Dobra. Kolejna literka jest to literka Z. Z. Diagnoza, zakaz. No i więcej nie ma. Teraz tu, tu Z, tu Z. No i więcej nie ma. Zbroja, oaza. Tutaj mamy Z, tutaj mamy Z. Tutaj jest Z. No i więcej chyba nie ma. Dobrze. Kolejna literka jest to literka O. Mamy tutaj O. No i szukamy tu hol, geografia, diagnoza, osad.
Teraz tutaj boa, post, dog, balkon. Ok. Tutaj jeszcze puls mamy S. I teraz tu Iwona, Opole, sok. Mamy pierwsze słowo. Sok, oaza. Dobrze. Kolejna literka jest to literka B. I tutaj Bóg. Mamy pierwsze słowo. Hmm. Tutaj mamy B. B. Teraz tu balkon, boa. Więcej nie ma. Ale tutaj mamy C. I teraz tutaj B M W. Tutaj mamy B. I koniec. Poczekajcie. No, chwilkę musiałam przerwać, ale to nic. Zaraz dokończymy. Literka I. Tutaj mamy I, hymn, Nysa. To by było na tyle. Dotyk. I to by było na tyle. Teraz tu mamy I. No ale nic więcej. Dobra. Kolejna literka jest to literka W. Tutaj mamy. Więcej nie ma. Live. Więcej nie ma. B M W. No i więcej nie ma. Kolejna literka jest to literka R. No to jest R, bo ja już tam zdrapałam R. Więc teraz tutaj szukamy R, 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 R. Ok, tutaj mamy jeszcze U. Teraz tu szukamy R, R. Mamy słowo R. Tutaj właśnie już zdrapałam. No, wydaje mi się, że A nie będzie, bo byłoby bardzo dużo wygranej. R i kar i druk. Ok. Kolejna literka jest to literka L. Plecy, balast, hol. No i to by było na tyle. Live mamy drugie słowo. Tutaj mamy L. Tutaj mamy L. To by było na tyle. Elf mamy drugie słowo.
Opole. Lemoniada. No wszędzie, gdzie jest, że tak powiem, A, to podejrzewam, że nic z tego nie będzie. Literka kolejna, jest to literka J. Tutaj. Tutaj w ogóle nie ma. Tutaj mamy zbroję. No ale nic nam to nie daje. Tutaj jeszcze L. Ostatnia literka. Jest to literka T. Znowu nic. <laughs> Boże, w tych bonusach dają wszystkich prawie, że dają literki. Mamy słowo drugie. T. No ale nic nie ma tutaj. Teraz tutaj mamy T, ale nic nam to nie daje. I tutaj szukamy T. Tutaj mamy T, ale nic nam to nie daje. Tak, jeszcze. No, powiem Wam, że już kolejny bonus, już prawie ostatnia. Tutaj znowu trzy, sto złotych. Ale jesteśmy na, no niestety na zero. Także kochani, no już tyle odcinków, wszystko na zero. Zostało nam jeszcze trochę tych odcinków, ale zobaczymy, jak to będzie. Kolejna zdrapka będzie z numerem pięć, a potem się zaczynają już takie większe numery osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Także zobaczymy, jak to będzie. Trzymajcie kciuki, no ale zdrapki już i tak kupione, także nie ma co. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam, buziaczki, pa pa.